Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam gry i sprzęty, które udało mi się zdobyć do swojej kolekcji w ostatnim czasie. Sam jestem bardzo ciekawy, bo niektóre z tych kartonów czekają już ponad miesiąc na rozpakowanie. Mam tylko nadzieję, że w środku są gry zgodne z opisem, że wszystko jest tak, jak ustaliłem ze sprzedającym. I tyle, nie będę przedłużał, bo sam nie mogę się doczekać, więc lecimy, zapraszam. Na początek sprzęt, na początek konsola, na którą bardzo długo polowałem, jest już odpakowana, ale jeszcze nie miałem okazji się dokładnie jej przyjrzeć i zobaczcie, udało mi się naprawdę zdobyć pięknego Game Boya Advance'a S P. Jest naprawdę w pięknym stanie. Te kartoniki akurat w tych modelach były z takiego bardzo miękkiego materiału i są dosyć często zniszczone. Tutaj naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Otwieramy. <laughs> W środku mamy oczywiście to, co bardzo lubię, czyli papierologię. Jak już ktoś śledzi mój kanał, to wie, że ja zbieram i szukam sprzętów, które są najbliżej takiemu stanowi oryginalnemu. Także mamy tutaj instrukcje, mamy plakaty, nie będę tego, jakieś ulotki. No i przede wszystkim mamy piękną konsolę. Naprawdę, no powiem Wam, powiem Wam, że jest prawie jak nowa. Praktycznie wygląda jak nówka. Nie wiem, czy to będzie tutaj dobrze widać. Trochę się odbije moja fototapeta tutaj, ale zobaczcie, naprawdę przepiękny stan. Bardzo się cieszę. Słuchajcie, jest to, jest to wersja, jest to wersja A G S zero zero jeden. Ja szukam jeszcze wersji A G S sto jeden, czyli z tym takim pełnym backlightem, z podświetleniem takim naprawdę już mega, mega kozackim. Być może ktoś z Was ma taką konsolę na sprzedaż, być może wiecie jakiejś okazji. Szukam, ale to już bez kartonika, tylko po to właśnie, żeby grać. Słuchajcie, no naprawdę jest tutaj wszystko, wszystko kompletne. Będzie to, yy, będzie to konsola, nie będę wyciągał tutaj przewodów i, i tak dalej, ale będzie to konsola, która będzie dumnie na tych półkach się z tyłu, które widzicie za mną, prezentować. No i taka ciekawostka, tylko powiem Wam, że na koniec już jak zaprezentuję te wszystkie gry, naprawdę będzie tutaj dużo ciekawostek, taki będzie mały bonus, jak ktoś dotrwa do końca i będzie chciał zobaczyć, bo muszę zagrać sobie w jakąś grę. I tak sobie wymyśliłem, że odpalę sobie Wolfensteina. Mam właśnie Wolfensteina trzy D na Game Boy Advance, także na samym końcu filmu taki bonus, kilkuminutowy gameplay. Jakbyście chcieli, to zapraszam do obejrzenia. To tyle, jeśli chodzi o, o tego pięknego Game Boya. I już odpakowujemy kartoniki, nie ma na co czekać. O tak, dobra, tutaj żeby wszystko ładnie tylko zamknąć, żeby się nie poniszczył kartonik. Jestem kolekcjonerem, więc dla mnie ma to znaczenie. Dobra, no i lecimy, lecimy z pierwszym, z pierwszym kartonikiem, tylko sprawdzę. Nie, nic, nic nie tyka, także kontrola bezpieczeństwa. <laughs> Zobaczymy, co tutaj, Co tutaj jest? Tak się kiedyś zastanawiałem, co by było właśnie na wizji, jakbym otworzył paczkę, tam by była cegła, nie? Kupuję trochę na O L X-ie. Wiadomo, że tam jest kontrola bezpieczeństwa, że trzeba potwierdzić, że się dostało paczkę zgodną z opisem, ale chyba po czterdziestu ośmiu godzinach automatycznie, automatycznie, o, coś bardzo dobrze zapakowane, automatycznie już pieniążki są przelewane, więc tutaj nawet gdyby okazało się inaczej, to już byłoby trochę za późno. No i słuchajcie, pierwsza gra, mamy PlayStation jeden, to jest Destruction Derby, część druga. To jest akurat wydanie w takim big boxie podwójnym. Powiem Wam tak, grałem w jedynkę namiętnie, naprawdę, uwielbiałem pierwszą część na PlayStation. W dwójkę jakoś nigdy nie miałem okazji zagrać, ale nigdy nie jest za późno. Także naprawdę, naprawdę prezentuje się bardzo ładnie to wydanie, jest kompletne, pudełko nie jest uszkodzone, nie ma żadnych pęknięć tutaj, a to jest dla mnie bardzo ważne. Mamy oczywiście instrukcję w języku angielskim i powiem Wam, że już widzę nawet po, po instrukcji, że jest jak nowa. Praktycznie wygląda, jakby nie była w ogóle wyciągana z pudełka, co bardzo mnie cieszy. Jest oczywiście płyta z grom, też praktycznie bez rysek. Nie wiem, być może ktoś to kupił i, yy, i trzymał, nie używał. Także Destruction Derby, yy, część druga. Jak macie jakieś doświadczenie z tą grą, to napiszcie w komentarzach. Ja, tak jak powiedziałem, grałem w jedynkę. Yy, tutaj w dwójkę zagram sobie dopiero w wieku prawie czterdziestu lat po raz pierwszy. Także naprawdę yy, cieszę się, że, że udało mi się zdobyć właśnie Destruction Derby dwa. No i lecimy, lecimy z kolejną paczką. Mam tutaj oczywiście nożyczki, jakby było, była, była oporniejsza paczka. Sprzęt jest przygotowany. I zaraz zobaczymy, co tutaj dalej mamy. Ach, trochę się tutaj zawsze poszarpie. Widać, że ktoś się tutaj też przyłożył, że paczka jest naprawdę zapakowana w sposób pancerny. Czyli paczka taka z cyklu, że można byłoby ją zrzucić z księżyca na ziemię i nic by się tej grze nie stało, która jest w środku. Co bardzo cieszy oczywiście. I wolę takie paczki niż coś, co jest zapakowane tak, że, że się bardzo łatwo uszkadza. Ale czekajcie. No. Słuchajcie, te filmiki są kręcone totalnie na żywca, czyli tutaj nie ma wycinania. No jak się pomylę, to już drugi raz nie zapakuję tych paczek. Yy, nie zapakuję tych paczek drugi raz, więc jest taka dodatkowa presja. Ale jest przynajmniej naturalnie. Dobra, bo tutaj... O kurczę, słuchajcie, no powiem Wam, że w plebiscycie na najlepiej zapakowaną paczkę, jaką otwierałem na swoim kanale, to myślę, że mogłaby się ta paczka znaleźć na pudle, za co bardzo dziękuję sprzedającemu. O, i mamy tutaj akurat coś na trochę starszą konsolę, czyli mamy grę na Game Boya, na Game Boya klasycznego. Oczywiście kompletną, bo ja tylko takie kolekcjonuję. I mamy tutaj grę Arcade Classic i dwie gry, które no, kiedyś były bardzo popularne na automatach, potem też na Atari dwa tysiące sześćset chociażby, czyli mamy Asteroids i Missile Command. Także bardzo ładny taki zielony, zielony kolorowy box.
W środku mamy oczywiście instrukcję. O, jest. Też w bardzo ładnym stanie. I mamy kardzik z grą. Zaraz sobie zobaczymy. Często to powtarzam, ale w latach dziewięćdziesiątych, jak mój sąsiad miał Game Boya klasycznego, ja jako małe dziecko nie potrafiłem zrozumieć, jak to jest możliwe, że w czymś takim mieszczą się gry. Dzisiaj wiadomo, w takich, w takiej wielkości to już są procesory i to mega, jakieś z wielką pamięcią i mocą obliczeniową. Także mamy piękny kardzik z grą, mamy, mamy oryginalny kartonik, zresztą tutaj widać, że jest taki, o, nie wiem, czy to zobaczycie, ale na tych, na tych łopatkach, takich jakby tutaj, na tych skrzydełkach jest taki złoty, złoty nadruk. Także, także fajna, fajna zdobycz. Kosztowała mnie ta gra sześćdziesiąt dziewięć złotych. No, biorąc pod uwagę fakt, że jest wydanie kompletne w języku angielskim, w bardzo ładnym stanie, to myślę, że, że naprawdę cena, cena bardzo dobra. Ok, czyli mamy kolejną grę i lecimy dalej, słuchajcie. Lecimy dalej. Co my tutaj mamy? No dzisiaj tak pierwszy odcinek właśnie z odpakowywaniem gier, prezentacją, gdzie też będzie cały czas moja facjata. Stwierdziłem, że jak ponad miesiąc temu podjąłem decyzję, że jednak się upublicznię, bo zawsze było w takiej formie, że widzieliście tylko stół i te gry. Stwierdziłem, że jak już się upubliczniłem, to co mam do stracenia? To jak tylko będzie można, to będę się pokazywał. Mam nadzieję, że Wam się ta zmiana też spodoba. No i słuchajcie, mamy tutaj coś naprawdę mega, aż, aż sobie to trochę pościskam, poczekam, sobie jeszcze trochę podkręcę emocje. I tutaj naprawdę to była taka historia, że została mi tam jakaś kasa, ja mam jakiś budżet na gry, nie przekraczam go, została mi jakaś kasa i, i na tą grę by nie starczyło. Napisałem do sprzedającego i to jest sprzedający z Allegro Games for Sale, z tego co pamiętam. Opuścił mi cenę o siedemdziesiąt złotych na tej grze, także dlatego tylko mogłem ją kupić, więc bardzo dziękuję. Warto się targować, warto czasami pisać, nie zawsze się udaje. Nieraz ktoś mnie pogonił, napisał, że za darmo może, ale, ale czasami warto i zobaczcie, naprawdę, no jak dla mnie coś pięknego. Naprawdę coś pięknego. Tu jest oczywiście Paragon, bo to firma, ale zobaczcie, naprawdę coś pięknego, ale piękny stan rzeczywiście. Zobaczcie, mamy na Xboxa klasycznego G T A Rockstar Games Double Pack, czyli mamy piękny taki, można powiedzieć, zestaw kolekcjonerski. No coś pięknego Wam powiem, naprawdę, naprawdę, no. I mamy tutaj dwie gry kultowe, czyli Grand Theft Auto część trzecia, pierwsze trójwymiarowe G T A, no i Grand Theft Auto Vice City. Naprawdę piękna taka srebrna, srebrna okładka. Biorąc pod uwagę, że to jest takiego papieru, lekko może laminatem pokrytego, to naprawdę jest to w pięknym stanie. Zobaczcie, jak to się lśni. I w środku mamy te dwie kultowe gry.
Zobaczcie, mamy takie, tutaj są takie kieszonki, więc wyciągamy sobie, ja zacznę od Vice City, bo ja zdecydowanie wolę Vice City. Ciekawe jak wy, ale ja, ja y, trójkę też lubię, ale wolę te klimaty takie plażowe właśnie, o tutaj widać zresztą, te klimaty plażowe, wakacyjne, taka, e, takie wybrzeże południowe U S A mi to bardziej pasuje niż, niż mroczny klimat Liberty City. No i mamy tutaj właśnie Vice City. W środku oczywiście jest mapa i plakat i to jest bardzo fajne, bo z tego co widziałem na aukcji, o może wezmę tak, żebyście tutaj widzieli trochę, z tego co widziałem na aukcji to obie są te gry kompletne, więc mamy, ale coś pięknego, pachnie jak w księgarni kiedyś, tak, taką nowością, o zobaczcie, mamy tutaj taki fajny plakat i z tyłu mamy mapę Vice City, także mega, naprawdę, naprawdę mega się cieszę. Kiedyś właśnie byłem taki niemądry trochę i, i zhandlowałem, bo miałem też na PlayStation Portable taki, taki zestaw, double pack właśnie Vice City, ale to sobie jeszcze kiedyś trafię. Także mamy tutaj piękne, kompletne wydanie. Wsadzam to do środka, żeby tutaj nic nie uszkodzić i zerknę sobie tylko jeszcze na, na trójeczkę, na część trzecią. Także tutaj też delikatnie będę wyciągał, bo to jest, to jest papierowe, dlatego ciężko mówię, to jest z papieru, więc ciężko jest dostać takie wydanie w tak pięknym stanie. Jeszcze raz dziękuję panu, który mi to sprzedał, jeśli będzie oglądał, bo rzeczywiście pisał mi, że stan jest idealny i to się dzisiaj potwierdza. No i mamy tutaj standardowo instrukcję i tutaj mamy jeszcze o kartę rejestracyjną, zobaczcie, też taki smaczek w tej trójce. No i co? No i mamy, tylko rozwinę to i pójdziemy dalej, bo ja muszę rozwinąć zawsze, nie byłbym sobą i mamy tutaj plakat, o zobaczcie, część trzecia. No i mamy, e, witamy w Liberty City, mamy piękną mapę właśnie Liberty City. Także słuchajcie, no mega, e, mega fajna zdobycz jak dla mnie. Czekajcie, żebym teraz tego plakatu nie złożył, tak jak, żeby się nie pogniótł. Dobra, wiecie co, ja to odłożę, bo, e, bo się trochę podjarałem, chociaż nie udało mi się. Jak dla mnie to mega, mega zdobycz i dobry czas właśnie, żeby jeszcze kupować tego typu. Nie jest oczywiście w folii, ale ja nie wszystko muszę mieć w folii. E, Takie wydania kolekcjonerskie, jakieś podwójne, to jak najbardziej też zbieram, e, zbieram do kolekcji wydania niezafoliowane. Taki dobry czas jeszcze, żeby poszukać sobie tego typu właśnie wydań, bo podejrzewam, że za pięć sześć lat, może nawet za trzy czy za dwa, na pewno będzie już to kosztowało dużo, dużo więcej. No piękny stan, no nie mogę się napatrzeć na to. Naprawdę, po prostu e, naprawdę wow. Także kolejna, kolejna fajna, przynajmniej dla mnie zdobycz. O, aż normalnie nabrałem ochoty, żeby sobie zagrać w G T A Vice City.
Dobra, słuchajcie, kolejna paczka. Kolejna paczka. O, i tutaj się przyda i nożyk, i nożyczki. I co my tutaj mamy? No i teraz dla odmiany będzie coś na Super Nintendo. U mnie zawsze jest, jak ktoś pierwszy raz ogląda, raczej multikonsolowo i, i nawet multikomputerowo. Ja kolekcjonuję na, na wiele platform gry i tym razem mamy coś na, na Super Nintendo i mamy grę N B A Jam. Także e, klasyk, można powiedzieć, arcade'owy, klasyk z automatów. Gra, która nie jest może jakaś rzadka, zresztą tutaj nawet z tyłu widać, jest ten automat pokazany. Ja tutaj wrzucę Wam jeszcze oczywiście zdjęcie, ale widać właśnie ten oryginalny automat, na którym ta gra święciła triumfy. Nie jest to może jakaś gra wyjątkowa, ciężka do znalezienia, ale w wielu rankingach znajduje się w top dziesięć najlepszych gier na Super Nintendo. No jest po prostu bardzo grywalna. No gra arcade'owa, także była bardzo miodna, jak to kiedyś pisało się w Secret Service, czyli jak, jak się określało grywalność, była bardzo grywalna. Dużo, dużo sztuczek, jakichś takich ciekawych kombinacji, kombosów można było, można było robić. Oczywiście wydanie kompletne, czyli mamy kartonik. No kartonik jest w stanie takim, powiedziałbym, trzy plus. Ja za tą grę nie zapłaciłem dużo, nie chcę teraz skłamać, ale na pewno nie zapłaciłem za nią więcej niż siedemdziesiąt, chyba siedemdziesiąt złotych. I to jest, i to jest wydanie angielskie, także no, kartonik jest taki, powiedziałbym, trzy plus, ale, ale nie jest nigdzie oberwany, jest kompletny, także nie jest źle. Mamy kardzik z grą oczywiście, N B A Jam i, i instrukcja w języku angielskim. Także cieszę się bardzo, bo na Super Nintendo też kolekcjonuję. A nie jest łatwo i to też potwierdzam, bo to już wiele osób pisało w komentarzach. Na zachodzie, w Ameryce może takie kolekcje nie robią aż tak wielkiego wrażenia na nikim. No tutaj w Polsce jest dużo ciężej zbierać i, i tego dużo mniej jest, więc, więc mówię, podziwiam wszystkich, którzy w Polsce właśnie kolekcjonują. I nieważne, czy mają kolekcję mniejszą, czy większą, czy w kartonach, czy nie. Ważne, żeby mieć pasję i hobby. Słuchajcie, no i, no i teraz mamy coś, też mamy chyba petardę, no przynajmniej dla mnie, ja czekałem bardzo na tą grę. Zobaczcie, mamy Sega Mega Drive i mamy grę Prince of Persia, czyli Książę Persji. Bardzo fajna grafika. Tu taka ciekawostka, firma Domark wydała tą grę na Mega Drive'a. Nie wiem dlaczego, ale na Super Nintendo, z tego co kiedyś gdzieś tam widziałem, wydało Konami. Nie wchodziłem w szczegóły. No gra nie jest już, nie jest już tania. Fajne, że to jest taki stały mój sprzedawca. Mamy tutaj oczywiście, i za co bardzo dziękuję, protektor gruby. No gra naprawdę już nie jest tania w tej chwili i, i coraz ciężej kupić ją w jakichś sensownych pieniądzach. Naprawdę ma bardzo fajną grafikę. Przez wiele osób jest uważana za taką jedną z lepszych z serii. Ona oczywiście została wydana też na Amigę, na Atari S T, na wiele, na wiele komputerów i, i konsol. No i mamy zestaw kompletny. Zobaczcie, jest piękna instrukcja. Mamy kardzik z grą.
Długo dosyć polowałem, kiedyś jeden z widzów właśnie też pisał o tej grze w komentarzu, że jest bardzo fajna. Udało mi się zdobyć w międzyczasie wersję na Segę Mega C D, a, a wersję na kartridżu polowałem, polowałem, ale po raz kolejny to jest taki dowód, że, że tutaj jeśli chodzi o kolekcjonowanie czegokolwiek, to cierpliwość popłaca. Także mamy, mamy grę Prince of Persia, Książę Persji, naprawdę w pięknym stanie. Też mi się bardzo podoba, że jest tutaj to łóżko do zawieszenia. Niestety, ale te gry do Segi Mega Drive bardzo, no, znaczy częściej ja widzę bez tego łóżka do zawieszenia, ponieważ tutaj ten plastik jest na tyle słaby, że podczas normalnego wyginania one po jakimś czasie tutaj się wyrabia i po prostu pęka i odpada od, od boksu. Ale tutaj mamy, no, no stan jest naprawdę piękny. No tutaj naprawdę nawet ta folia, która często jest gdzieś tam pokiereszowana, tutaj jest naprawdę nie, nienaruszona. Także mamy kolejną, kolejną grę, na którą długo polowałem. Ja się bardzo cieszę, że ją zdobyłem. No i co, słuchajcie, lecimy dalej, nie? Lecimy dalej. Oczywiście, jak zawsze, liczę też na Wasze komentarze. Piszecie różne ciekawe komentarze na temat tych gier, na temat jakichś Waszych wspomnień. Czasem je też poprawiacie, bo ja <laughs> jestem tylko człowiekiem i się mylę, jak każdy z nas. A przede wszystkim te filmy, tak jak powiedziałem, no nagrywa się na raz. Tutaj nie ma, nie ma cięcia. Mówię, ja już paczek drugi raz nie wyciągnę. No upartego mógłbym tam robi, zrobić, robić cięcie po, po wypakowaniu każdej z gier, ale, ale tego nie robię. Jest po prostu, jest po prostu na, na żywo praktycznie. Dobrze, słuchajcie, kolejna, kolejna bardzo fajna gra. Też mamy Game Boya klasycznego. Oczywiście wydanie kompletne i też w protektorze. To jest ten sam, to jest ta sama osoba, która sprzedała mi tą grę Prince of Persia, także pozdrawiam. I mamy grę Side Pocket, czyli popularny bilard, w którego się kiedyś zagrywałem, ale w wersji na Pegasusa. Nie wiem, czy pamiętacie, jak mieliście Pegasusa, to na tych składankach to była dosyć popularna gra. Side Pocket. No i słuchajcie, no tak, przepiękny stan, rzeczywiście. Tutaj e, też sprzedający pisał, ja, ja to tak oglądam dokładnie, bo to pierwszy raz otwieram te paczki. E, ta też czekała prawie miesiąc, no coś pięknego, piękny box, zobaczcie. Naprawdę w stanie taka mocna piątka, bym powiedział, tutaj nic nie jest obtarte. E, w środku oczywiście mamy zestaw kompletny, tu jest taki zestaw jeszcze, który zawiera oprócz, oprócz kartridża z grą, oprócz kartridża z grą, tutaj wystarczy delikatnie nacisnąć, a ja czasami się tam szarpię z tymi, czyli mamy, zobaczcie, też w pięknym stanie, jest kartridż, kartridż z grą i dodatkowo mamy jeszcze wypełnienie, jest karta rejestracyjna, jest instrukcja, też w pięknym stanie i mamy dodatkowo plakat taki reklamujący inne gry na, na Game Boya. W pięknym stanie, także naprawdę bardzo ładny i piękny zestaw. Notabene gra jest mega grywalna jak dla mnie i, i chyba nie można sobie wyobrazić lepszej, lepszego typu gry na, na ośmiobitowe konsole jak właśnie bilard, bo ona nie wymaga jakiejś skomplikowanej grafiki. A mimo wszystko Side Pocket, zarówno ten, jak dla mnie oczywiście, w wersji N E S-owej, czyli tej znanej chociażby z Pegasusa, i wersji właśnie na Game Boy klasyczny jest naprawdę bardzo grywalny. Można godzinami tutaj dobrze się bawić i, I naprawdę polecam. Także cieszę się bardzo, bo wszystko na razie jest zgodne z opisem. Żadnej cegłówki nie było, nic nie wybuchło, a tym bardziej naprawdę wszystkie gry są zgodne z opisem i fajnie, że, że tak uczciwie do tego podeszli wszyscy sprzedający, bo wiecie sami pewnie, że różnie z tym bywa, ale ja mam jakieś szczęście akurat i rzadko, rzadko napotykam jakieś problemy, jeżeli chodzi o zakupy. Dobrze, słuchajcie, także tutaj mamy taki wielki, wielki karton. W środku, o, tutaj mam różne gazety. Różne jakieś gazety. O, polędwiczki błyskawicznie pieczone. Zobaczcie, jak coś to dostałem gratis taki, o, piękny tutaj przepis. Zobaczymy, może skorzystamy, ale, ale nie polędwiczki są przedmiotem dzisiejszego odcinka i to nie jest kanał o gotowaniu, tylko o grach. O, aż się tutaj wszystko wysypało. Ja tak zrzucam tutaj to wszystko na, na bok, a już tu już urosła taka duża, duża kupa śmieci, ale spokojnie wszystko pójdzie do e, tam, gdzie powinno. Segregacja jest, słuchajcie, no i gra, która też jest bardzo e, dla mnie ciekawa. Na pierwszy rzut oka może nic specjalnego, no bo gry sportowe e, ma, miało to do siebie na wszystkie platformy czy konsole, że e, są dzisiaj w miarę tanie, bo ich wyszło bardzo dużo. Zobaczcie, mamy tutaj grę, e, to jest gra Manchester United Premier League Champions. Gra na Amigę i tutaj o tyle, o tyle ciekawa, że z polskiej dystrybucji, zobaczcie, tu jest firma Mirage i to jest rok, który to jest rok, słuchajcie, to jest rok dziewięćdziesiąty, no właśnie, tutaj nie widzę nigdzie informacji, ale sprawdziłem już, że to był czas, kiedy w Manchester United, chociażby w składzie podstawowym, grał Peter Schmeichel, Eric Cantona, Denis Irwin, Ryan Giggs młodziutki, także no kto pamięta te czasy. To niby nie było tak dawno, a tak naprawdę było, <laughs> było dawno temu. Zobaczcie, no i co, co jest fajne akurat w tym wydaniu, że mamy kartę rejestracyjną, normalnie Mirage. Ciekawe w ogóle, czy firma Mirage jeszcze tam nadal pod tym adresem jest, czyli Generała Abrahama cztery, zero trzy dziewięćset osiemdziesiąt dwa Warszawa. Mamy instrukcję w języku polskim. Pięknie to jest wszystko tutaj opisane. Mamy na okładce Ryana Giggsa właśnie. Młodziutki był, tak mi się przypomina, jak ja czasami znajduję jakieś swoje zdjęcia sprzed dwudziestu lat. Młodziutki był bardzo. No i tutaj są dyskietki, tak to się fajnie, a sprzedający je zapakował, napisał, żebym się, broń Boże, nie pomylił. Tu są dyskietki. Oczywiście z tymi, z tymi grami na dyskietkach jest tak, że po tylu latach to jest wielka loteria i nawet czasami ktoś sprawdza przed wysyłką, że wszystko działa i, i przychodzi gra i już nie działa. No dyskietki się, no dyskietki nie są zbyt odporne na, na czas. Także tutaj sprzedający napisał, że stan jest nieznany. Ja raczej zakładam zawsze, że, że gra, gra nie będzie działać. Zobaczcie, mamy Manchester United, mamy też e, informację o tym, że tutaj Mirage w Polsce jest dystrybutorem tej gry. Także no, ładnie zachowany kartonik. Tutaj zresztą widzicie, akurat na tej wysokości są kartony z grami na Amigę.
Więc tutaj dołączy. Tym bardziej mówię, cieszy mnie bardzo, że jest to wydanie polskie. Słuchajcie, no i tak naprawdę, jeżeli chodzi o prezentację gier i konsoli, to by było dzisiaj na tyle. Teraz zapraszam Was do obejrzenia krótkiego gameplayu, bo muszę odpalić sobie tego Game Boya Advance'a, sprawdzić, czy działa w ogóle, a przy okazji przetestować grę Wolfenstein trzy D, bo nigdy nie grałem w ten port gry akurat na tą konsolę. Oczywiście liczę na Wasze komentarze, zostawcie też kciuki w górę, jak film się Wam podobał, i przechodzimy do gameplayu. No i czas na krótki gameplay obiecany z gry Wolfenstein. Trochę w mroku, bo chciałbym sprawdzić w ogóle ten wyświetlacz. No tak jak mówiłem, nie jest to niestety ta wersja sto jeden, ale jestem ciekawy w ogóle, czy da się tutaj wieczorem zagrać bez jakiegoś wspomagania. Na razie no, to podświetlenie nie jest jakieś rewelacyjne, ale no w porównaniu do, do tego Game Boya poprzedniego, Colora czy klasycznego, no to naprawdę nie jest źle. Dobra, słuchajcie, odpalimy sobie grę. Epizod pierwszy. Wybaczcie poziom najniższy, bo nigdy nie grałem w tą grę na, na handheldzie. No i co? Słuchajcie, no nie jest źle na początek, jak na, jak na handheld to nie wygląda źle. Dosyć zbliżona wersja do tej na Super Nintendo, tak na pierwszy rzut oka. Wy troszeczkę będziecie pewnie mieli zniekształcone kolory, bo nagrywam, wiadomo, to jest ekran, ale no powiem szczerze, że spodziewałem się, że będzie gorzej. Brakuje mi muzyki trochę tutaj, nie wiem, czy to kwestia, podejrzewam, że to kwestia tego, że z racji, z racji właśnie pojemności kartridża pewnie muzyka została obcięta. No ale, ale poza tym, poza tym kwestia oczywiście przyzwyczajenia się do sterowania i coś nie widać przeciwników. Nie wiem, gdzie oni są tutaj, pochowali się. Zaraz zobaczymy, może nie w te drzwi wszedłem, co powinienem. Trochę ten kursor, trochę ten krzyżak jest mały, muszę się, muszę się przyzwyczaić. No to chyba ktoś będzie. A, no tak, przecież ja wybrałem <laughs> najniższy poziom trudności. Tylko nie mówcie mi, że w najniższym poziomie trudności nie ma przeciwników. I na tym polega właśnie najniższy poziom trudności. A jest ktoś, uwaga. Dobra, udało się. Mamy, mamy amunicję. Nie, no powiem wam szczerze, że naprawdę, no dzisiaj wiadomo, że to nie robi żadnego wrażenia, ale te kilkanaście lat temu naprawdę spoko. No tylko mi muzyki brakuje. Tylko mi brakuje muzyki. Dobra, zobaczymy jeszcze. O, jest jakiś drugi. Nie, no spoko jest, no co no. O, piesek.
Da się wgrać to nawet w takiej ciemności jak teraz, no to mogę tylko sobie wyobrażać, jak, jak prezentuje się ta wersja A G S sto jeden, gdzie mamy pełne podświetlenie ekranu, pełen backlight. Naprawdę mówię, gdybyście może kiedyś mieli na zbyciu tą wersję lub ktoś by chciał sprzedać, lub byście jakąś okazję gdzieś widzieli, to proszę dajcie znać. Mówię, to już bez kartonika, bez papierów, to już taka typowo właśnie do grania ma być. No i tyle, słuchajcie, już trzy minuty minęły, tyle mi wystarczy, taki krótki test. Oczywiście konsolę jeszcze przetestuję na jakimś dłuższym dystansie, ale działa, jest w pięknym stanie. Gra Wolfenstein robi na mnie, jak na tego handhelda, nawet dobre wrażenie. Oczywiście wersja na Atari Jaguar jest dużo, dużo lepsza chociażby, ale to nie jest Atari Jaguar. Także to tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.